Cześć Wam wszystkim, z tej strony LEGO Hero Polska. I w dzisiejszym odcinku yy, mamy dwudziestego czwartego grudnia, czyli jak wszyscy wiedzą, Wigilię. Jest to rok dwa tysiące dziewiętnasty i bez przedłużania y, dzisiaj pokażę Wam takie moje trochę prezenty, pod, y, które kupiłem sobie w LEGO Store za granicą. A tutaj to po prostu w hotelu dostałem, jakby co. Ale dobra, nie tym się zajmujemy, tylko tym, siateczką pełną Lego. Ja będę po kolei Wam wyjmował. I tak, zaczniemy od koszulki. Jest to Milan, czyli Mediolan, czyli miasto, w którym jestem. Jakby ktoś nie wiedział, jest to we Włoszech. I naprawdę fajna koszulka. Mamy tutaj jakiegoś kelnera, jakieś latające klocki, czerwone oraz zielone w różnych odcieniach oraz motor do dostarczania pizzy. Mamy również tutaj napis Lego, jakieś torebki, no i piłkę do kopania, no, do grania w nogę. Z tyłu nic nie ma. No i jeszcze tutaj mamy gdzieś, yy, no taki klocek jakby. No coś w tym stylu. Koszulkę już odłożę na bok. I co tam dalej? Limito-, yy, Brickheadz z serii limitowanej na chiński Nowy Rok. Nie będę za nim, o nim za dużo mówił, ale ma dwa takie fajne lampiony. Oto głowę smoka, która też jest bardzo fajna, oraz taki ogon. Pozostałe brickheadsy sezonowe to piesek na walentynki, chicken, y, kurczak na Wielkanoc, duch na Halloween oraz renifer i dwa elfy na, no, na święta, wiadomo. Nad którymi też się zastanawiałem, ale chyba, no, no raczej ich nie wziąłem. Dalej. To wam na koniec pokażę. Jest to zestawik z LEGO Star Wars. I mam tu od razu drugi. Kupiłem je, ponieważ była promocja, o której zaraz powiem. I tak, mamy, mamy dwa, obydwa zestawy z Nowej Nadziei, czyli czwartego epizodu Gwiezdnych Wojen. I tak, jest to scena z filmu, którą y, fan Gwiezdnych Wojen powinien pamiętać. I jest to taki malutki secik, ale całkiem fajne figurki. Obi-Wan Kenobi oraz y, taki strzelec, kanonier z Gwiazdy Śmierci. I Obi-Wan ma nowy y, model kapturu od LEGO. Tutaj mamy z tyłu y, klasycznie funkcję zabawowa. No i tutaj pokazałem figurkę w skali jeden do jednego. Pierwszy zestaw. Drugi zestaw jest to Ucieczka z Gwiazdy Śmierci. Mam tutaj y, Luke'a Skywalkera, księżniczkę Leję oraz szturmowca. Szturmowcy y, w tej fali posiadali y, nowsze modele kasków, tak jakby. I tą scenę też powinniście pamiętać z filmu.
No i tutaj oczywiście funkcje bawialne. Idziemy dalej. Tak, co tam jeszcze zostało? Tak samo z Lego Star Wars. Breloczek Luke'a Skywalkera w stroju pilota. Podobnie jak w, ze szturmowcem, w tej fali te figurki miały nowe nakrycia głowy, czyli kaski i inne takie rzeczy. Dalej, co tam jeszcze zostało? Mamy taki polybag e, z takim trooperem. On był chyba kiedyś dodawany do e, zakupów, ale nie jestem pewien za daną kwotę. Jest to Scarif Trooper, czyli szturmowiec z filmu y, Łotr jeden y, z tej planety Scarif. W sumie pamiętam takich nawet szturmowców.